Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Józef Herbut. Posłuchałem go. Słyszałem, jak to powiedział Janek, by nie budować za wielkich domów. Wkrótce mu świętą rację przyznałem, bo po co taki dom olbrzym komu? On nieprzytulny bywa, bez duszy, a w kątach głucha cisza się kryje, tylko czasami koło północy pies do księżyca za oknem wyje. Więc jeśli wielkie domy niemodne, to wkrótce wszelkich starań dołożę, zbuduję mały domek na plaży z pięknym widokiem na pełne morze. Obok rozłożę mały parawan, barwny parasol też dla ochłody. Chciałbym Jankowi pokazać domek. Pewnie zaproszę go tam na lody. Byleby tylko nie było sztormów, czy jeszcze innych wielkich nawałnic. Janek by tego już nie zobaczył, a moja praca poszłaby na nic. Czytał Bogdan Dmowski.